E, głęboko. Witajcie na kanale Sławek Moto Vlog. Dziś przyjechaliśmy z Maxem do Otmuchowa. Tam jest Otmuchów. Ale przez wodę nie da, ciężko przejechać, bo nie, bo za, za duży jest prąd i kamienie.
Ciężko będzie, ciężko będzie.
I przyjechaliśmy tutaj, żeby znaleźć to rozlewisko, co byłem z tamtej strony w Wójcicach. To jest też drugie takie stawy są po drugiej stronie rzeki. Z tej strony. I pojedziemy. To ścieżką trzeba będzie rowerową <laughs> spacerówką przejechać. I spróbujemy znaleźć wjazd do tych stawów dziwnych. Zobaczymy, co, czy to idzie, bo ja nawet nie wiem, jak tam trafić.
No można poszukać właśnie.
Zawsze przejeżdżaliśmy tylko tą drogą, a nie skręcaliśmy tam nigdzie, żeby w te moczary zobaczyć tam. Ale to tam do kąpieli chyba nie, nie, bo tam pewnie drzewa będą zarośnięte.
Nie wiem, w sumie tutaj blisko żeśmy nie jeździli, wiem, że tam dalej, żebym na krosach był, co nie, ale tam dalej to.
Zwykle tam przelotówki tylko były, nie, nie zatrzymywaliśmy się tam, żeby zobaczyć. I teraz tam pojedziemy, obczajmy, czy są tam jakieś ciekawe, czadowe miejsca. To jedziemy. Ale trawersik, co?
No.
<laughs> Patrz, jest. <laughs> Byłeś tu?
No, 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 żeśmy chyba tam, to właśnie nie wiem, czy żeśmy pojechali tędy i wracali i potem dalej żeśmy wjechali, czy tędy żeśmy wyjeżdżali i takie kółko robili.
Ja tu nie byłem jeszcze.
Tylko że my tak przejazdem, wiesz, nie zatrzymywaliśmy się jakoś, tylko tam dalej na takich bagnach.
O, to też jest terenowa.
Wejść?
Nie, nie.
A no, to żeśmy tutaj zawrócili chyba.
Tak? O, bo tu już tere, terenowa jest, no.
No, bo tam jest taki nosi.
Ale tu jest jakiś wjazd. Aha, bo tu nie ma drogi dalej. Patrz, jak zalało.
Cześć, to żeśmy wczoraj byli? Wczoraj, nie? Czy przedwczoraj to na Białce, nie? Było.
Wczoraj na Białce, no.
Dobry.
Dobra.
To koniec już tu zwiedzania.
No, znaczy można tam dalej iść, ale, ale to niczego nie zmienia. Dojechać się nie da.
No.
Nie ma co ryzykować.
Hmm.
Tak patrzę właśnie jak, gdzie by tu ewentualnie się zasadzić, ale
Na co się zasadzić?
Yy, to jeszcze dalej, tam, tam dalej trzeba podjechać.
nie, tam,
Nie? Bo tam jest fajny wjazd, tam dalej jeszcze się jedzie, jedzie i tam normalnie z takim, taką terenową drogą y, też jest wjazd, tam, że można na, nawet łódką do wody.
a nie wiem gdzie.
No tam dalej, to możemy pojechać. Tam dalej, przed tym zakrętem, co się wjeżdża na drogę już tą, tą, yy, do wyjazdu, tam gdzie szlaban jest. Przed szlabanem.
A, no ale tam nie wiem, czy tam można dojechać do...
Będziemy tu moplikiem jechać? Chyba nie.
Nie, raczej chyba nie.
Nie.
Wątpię, żeś tu przejechał, wiesz?
Poczekam, aż ta droga wyschnie i wtedy. Bo pan mówi, pan, mówi pan, że tędy normalnie był przejazd.
No to prędko nie wyschnie. Tak, kiedyś tak, tu była droga. Tam jak się dalej przejdzie, znaczy no kiedyś, jak był poziom wody niższy, nie?
Aha, kiedyś. Mhm.
E, a ten, e, w tej chwili no jest woda podniesiona, jest wysoki poziom wody. No i jest problem, nie? Znaczy problem, no dla mnie nie ma problemu, ja wszędzie dojadę, tam gdzie się da dojechać.
<laughs> No terenowa jest.
No, a...
Właśnie patrzymy, właśnie leci trawersem. I szukaliśmy na mapie, właśnie tego, tego szukaliśmy na mapie teraz, bo ja byłem, ale po drugiej stronie, bo to jest na wysokości yy, Wójcic.
No. Ale to jest stara glinianka jeszcze z czasów wojny.
A bo to nie jest woda z jeziora.
Glinę? Nie, oczywiście, że nie. Znaczy w tej chwili to już się wyrównuje to wszystko, tak? Bo jak poziom wody jest podniesiony, to
Ale fajna, w miarę czysta nawet, można się kąpać.
tak. I, i tu kiedyś Niemcy wydobywali glinę stąd. No i robili z tego no, cegły po prostu, nie? No i, i tu kiedyś było głęboko, teraz to już jest wszystko no, zamulone. Tu potężne karpie były takie, no bo to jak tam od lat dwudziestych jeszcze to nie wiem dokładnie, bo ja też historii tam nie znam aż na tyle, ale zakładam, że tutaj, nie wiem, osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt lat co najmniej to wyrobisko jest.
No, no, no.
No więc jak wybudowali zbiornik, no to to się wszystko połączyło, nie? Tutaj most był, łączył tutaj te wioski, które są zalane, na przykład Brzezina. Tu była kiedyś taka, jest część Zamłynia jest zalana, część Głębinowa jest zalana.
No ja z Nysy jestem.
Tam była jeszcze taka wieś, oj kurczę, uciekło mi. No i, i, i była Brzezina też i cała wieś jest zalana. W siedemdziesiątym drugim roku, jak zaczęli napełniać jezioro, no to zalali też całą wieś, mieszkańców przesiedlili.
Aha, to, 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 to się Brzezina nazywała ta wieś, co jezioro jest.
Tak, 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 tak. E, aha, Miedzianka, już sobie przypomniałem, Miedzianka była też taka wioseczka nieduża.
No, bo Otmuchowskie tak samo też była wioska, nie?
Gdzie?
Otmuchowskie jezioro też.
No tam to nie wiem, bo to jest jeszcze przed wojną jezioro było, e, że tak powiem, Niemcy zrobili.
Też, też była wie, wie, wieś, zalali.
No to pewnie nie jedna. No w każdym razie to jest większe niż Otmuchów, tak?
I, i ten most łączył jak gdyby tutaj te, te wioski, które były z tej strony rzeki. Był drewniany most, taki solidny. No ale później jak, jak, że tak powiem, jezioro napełnili, no to już w tym momencie ten most nie był potrzebny i no, no został jak gdyby naturalnie. Zostały jeszcze tam słupy, filary takie różne. Zresztą tam nawet widać przyczółki są od tego mostu pozostałe. No, trzeba będzie tu coś pokombinować.
A to ja Motrika tu odsunę.
To dziury są jednak mimo wszystko.
Słuchaj, wezmę ci kask
Trzymaj kamerę.
Ja myślałem, że, że tam dojadę, no ale niestety nie chcę nawet ryzykować.
albo kamerę.
I jak pan myśli, jak tu zakręcić?
Ja będę cofał, no co?
Aha, to wycofać, no bo tu daleko nie ma.
Nie, chyba tak. Dokładnie, no jakoś tam.
Popro poprowadzić pana? Czy
Nie, myślę, że dam radę. Nie mam kamery, ale dam radę. Lusterka mam tego, nie?
No. Miłego dnia, życzymy.
Wzajemnie, cześć, bawcie się.
pan pogląda filmiki, pan zobaczy, jakie tam tereny znalazłem.
Tak. No zobaczymy, no czemu, czemu nie?
Tu w okolicy Nysy.
E, <clears throat> ja powiem tak, ja filmików to mógłbym... A chyba mam tutaj nawet, pokażę wam.
Tam po tytułach pan zobaczy, co tam interesuje. Różne właśnie tereny w okolicy Nysy tutaj jeżdżę i patrzę, co to ciekawego.
Aha.
Zaraz momencik jest. Więc ja też lubię bardzo podróże, dlatego nie siedzę w domu, tylko
No, tak samo.
No i dobrze.
Na powietrzu.
No.
na razie wzajemnie.
Na razie.
Miłego dnia.
Hej, cześć.
Do widzenia.
Dzięki za rozmowę.
No.
To ja dziękuję.
Cześć. Powoli wyjedzie pan.
No.
Co, idziemy tam na to miejsce zobaczyć?
No to dawaj się przejdziemy, to jest taka podróż.
No, dobry kierowca, ja, jak trawersem ciął, nie?
No.
Gdy pan nam opowiedział różne historie.
Podróżnik.
Podróżnik objeździł cały świat. I dużo zdjęć ciekawych.
Gdzie? Czekaj, mówił, że tylko w tym. Chyba w Ameryce Północnej nie był, nie?
Tak, a wszystko objeździł.
Kurde, Meksyk. Mur chiński jakieś takie.
Wszędzie pan był.
No, ale ciekawe ci powiem. To już siedemnasta jest, nie?
Nie wiem, słońce jeszcze jest.
No już siedemnasta. szesnaście.
Tak?
No. No i to jest tutaj za chwilę, widzisz? Tutaj ja sprawdzam ile jest. Słońca może. Tej wody.
O, fajnie tutaj jest, no. O, fajnie, no. A jak zwykle śmieci.
No jak.
Przeduwa.
No przynajmniej w jednym miejscu w miarę.
A woda głęboka, ale czysta czy nie czysta? Trochę czysta, a trochę brudna.
Nogi zamoczyć to można. Tak jest. No słoiczek?
I to jest staw, to nie jest rzeka, ani jezioro, tylko staw. I to jest właśnie po drugiej stronie rzeki. Tam jest rzeka i tam są Wójcice. I tam były tamte te yy, stawy, co były ostatnio. A to już są inne stawy. Znaczy staw to jest jeden chyba.
Nie wiem.
To jest jeden taki duży, no. Kaczuchy. Też fajne miejsce. I ciężko dostępne, trudno dostępne. Tutaj nie każdy trafi, jak nie wie, co nie? Chyba że przypadkiem.
A przyjadę sobie tu kiedyś może, jak nie zapomnę.
I patrz, można sobie namiot rozbić, no ale po co? Ja bym chciał namiot rozbić.
Myślę dalej na namiot.
Ja będę musiał swój namiot ten, bo mam dwójkę, nie? Tylko rozbić i zobaczyć.
Ale w sumie kiedyś można, kiedyś... W sumie kiedyś można zrobić coś takiego, że wziąć jakieś, nie wiem, dwie, trzy osoby. Gdzieś się różnie, co nie? I sobie gdzieś pojechać na motorach na jakieś dwa dni.
Właśnie, na motorach jechać. I jechać i zatrzymać się tylko po to, żeby rozbić namiot i się przespać.
Chyba tam ktoś łowi chyba.
No.
A mamy przecież ten duży namiot, że masz ten.
No ale będziesz go woził? Na swoim motorze?
Znaczy w sumie no... <laughs> Ktoś go może wziąć, wiesz. Jeden załóżmy bierze namiot, drugi jakieś picie, trzecie jedzenie, coś w tym stylu, no wiesz, nie?
Tylko że gdzie ty pojedziesz na swoim? To, to trzeba na, na drogowych motorach.
No nie, no właśnie chodzi, że tak w terenie, no gdzie nawet ci w mieście namiot się chce?
No, a gdzie ty w terenie pojedziesz? Że się zaraz teren skoczy za godzinę i koniec. <laughs>
To się nie wiem.
No można, ale to gdzie tą ekipę znajdziesz, żeby jechać i, i ten, i motorami, i spać w namiocie, i jeść to, co znajdziemy.
No właśnie, no. <laughs> Nie no.
Pić. <laughs> Przecież w terenie sklepów nie ma. A za, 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 znalazłem się.
Wziąłbyś jakiś zapas gdzieś ten.
Ale gdzie? Na plecy?
No mówię, że jeden namiot, drugi jakieś picie, trzecie jedzenie.
Hmm.
I jedziesz, no co ci więcej potrzebne.
No ja sobie zabiorę sam namiot dla siebie i, i wszystko. Można jechać właśnie o tam gdzieś dalej w góry i się rozbić, co nie? Przespać się i dopiero na drugi dzień wrócić.
Fajnie jest też tak busem sobie pojechać na dwa dni gdzieś, motorami, tak w teren.
Ja nie jestem zwolennikiem wożenia motorów na przyczepie albo w busach. Motor jest po to, żeby na nim wsiąść i, je i jeździć, i jechać.
Jestem tego zdania.
Dobra, to już nie będziemy o tym się kłócić, bo to...
<laughs> Fajne miejsce, no.
Tylko że masz dwie opcje, albo sobie bierzesz motor taki terenowy na busa i sobie lecisz do fajnych terenów i sobie cały czas po prostu jeździsz po fajnych terenach, bez dojazdówek, bez męczenia się. Albo bierzesz taki motor jak ty masz, albo jakiegoś ściga czy coś. No i jeździsz też po drodze i po terenach, tylko że po mniejszych terenach, bo nie wiem, na jakieś bagno czy coś nie wiedziesz, nie? Jakimś nakedem albo taki skuterem.
No. Najpierw trzeba mieć motor. I co, i znowu znaleźliśmy nowe miejsce.
No.
Nową czadówę terenową.
A my żeśmy kurde tutaj byli, w sensie zawracaliśmy tam, gdzie ta terenówka stała, no.
Tyle razy żeśmy tu przyjeżdżali, no.
Znaczy nie, ogólnie tutaj byłem na motorach, to tam gdzie ta terenówka stała, tylko żeśmy ten, nie zauważyli tego wjazdu tutaj chyba.
Byłeś? A, aha. Nie zauważyłeś tego jeziorka, tego stawiku?
No wtedy ja tu pierwszy raz byłem. W sumie ten, pierwszy raz tu dookoła jeziora jechałem. W sensie raz jechałem tylko, nie? <laughs> No to ogółem.
I tu kiedyś była droga. Widać, że ona niedawno była jeszcze.
Mm.
Już zalało, woda się podniosła.
A może ktoś co tam się bawił w amfibię czy coś, nie?
Albo ktoś co przyjechał, no.
Łódź podwodną.
<laughs>
No nie, no tutaj może... Nie no, tam dalej nie wiem, jak tutaj na początku masz z pół metra, nie?
Jest, jest.
Bym kija tam władował. <laughs>
I jest moplik.
No i żeśmy tutaj właśnie zawrócili gdzieś ten parę metrów dalej.
To co, wracamy.
No.
Aha, tu zamknąć już?
No już wszystko.
I to by było na tyle z tego czadowego miejsca, czadowego stawu. Stawu, nie rzeki, nie jeziora, tylko stawu. Ukrytego tutaj w terenie. I można tu, jak widzieliście, wjechać autem do pewnego momentu. Tam kawałek też by było można może wjechać, tylko nie wiadomo jak to głęboko. Albo poczekać, aż woda spadnie. I tam przejechać dalej sobie w to miejsce, co byliśmy, czadowe, zrobić sobie ognicho, wykąpać się.
No.
Musimy coś ugotować. Jakieś ognisko zrobić właśnie. Trzeba będzie taką piłę do cięcia, tylko właśnie co, wyciąć las? Chyba nie. I to lepiej chyba pozbierać chrust.
To poza filmem, na, na filmie powiedzieć, że było już tak.
Tak, a później, o patrzcie ile drzewa nacięte. <laughs> To nie, to lepiej chyba zrezygnujmy z tej piły i rękoma normalnie po staroświecku z chrust pozbiera parę, leży chrustu. I ognicho zrobić, a takie ziemniaczki z ogniska.
No.
Ale to jest wysoko postawiona poprzeczka, to to długo trwa.
To się długo już robi, nie?
To właśnie pod namiotem jak się i gdzieś jechać sobie motorami, gdzieś dalej sobie postanowić jechać gdzieś tam sto kilometrów
Duże ognisko, nie?
No w jedną stronę.
pięćdziesiąt.
No.
I sobie stanąć i sobie rozbić namiot i sobie ognicho zrobić i ziemniaki z ognicha zjeść. Czego i wam życzę. A tymczasem to by było na tyle. No to trzymajcie się, trzymajcie się.
Trzymajcie się.
No to trzymajka się. Do zobaczyska. Hej!
Hej, hej. Taki flakonik magiczny.
Nasi byli? Proszę Państwa, ten oto flakonik
<laughs> Zawierał miksturę, jeszcze zawiera miksturę, nie no.
ten oto flakonik pochodzi z lat osiemdziesiątych Polmos, Zielona Góra. Niedopity, to jest flaszka niedopitka. O, <laughs> i po wodzie.
No ten. No, no i popływać.
Popływać, ale bez siadania z motoru.
No.
<laughs>
Ten, to się
A dawaj tu od razu na górę, co nie?
Wejść czy nie?
No, zejść lepiej.
Nie
O.
Nie pytam.
A tam, tam będzie jeszcze drugi zjazd. To, to, no, no.
No to jest taki parę. O, tam na bagno biegnie.